Dobry, nazywam się Łukasz Świło, jestem hipnotyzerem z Gorzowa Wielkopolskiego i zapraszam na krótki film instruktażowy przedsesyjnym. Jeżeli ktoś zapisał już się do mnie na sesję, to tutaj tak mamy, mam taki mały instruktaż i przygotowujący do sesji, więc zacznijmy od tego, że w czasie hipnozy mamy pełną świadomość wszystkiego, co się dzieje. Cały czas. Na każdą sytuację jest zgoda osoby będącej w transie, bądź nie ma takiej zgody. Wszystko dzieje się zgodnie z tym, kto co sobie życzy. Jeżeli dobrniemy do momentu, w którym nie, klient nie będzie chciał iść dalej, zawracamy. Tak? To jest bardzo ważne. Mm, relaks i odpuszczenie. W czasie hipnozy przede wszystkim chodzi o zrelaksowanie ciała i odpuszczenie na chwilę kontroli tego ciała, która i tak cały czas pozostaje w obrębie decyzyjności osoby w takim transie. Natomiast chodzi o to, że pewne oczekiwania mogą być przed tym, jak taka sesja może wyglądać, co może nastąpić. I tu chodzi o otworzenie się na to, aby obrazy bądź podświadomość podpowiadała zgodnie z tym, jaki jest temat naszej pracy. I ta praca jest wspólna. Ja jako hipnotyzer jestem operatorem i jakby dbam o bezpieczeństwo, o to, aby to było po kolei, w najbardziej spójny, harmonijny sposób, dostosowany do każdego klienta indywidualnie. Tak? Przy pierwszej sesji jest inne podejście z mojej strony jak przy trzeciej sesji. Z uwagi na doświadczenie już też można coraz więcej w takiej hipnozie zrobić i coraz głębiej wejść w to, co jest tematem naszej pracy. Czucie i widzenie. Niektóre osoby mają przeważającą większość czucia w takiej hipnozie i w tym czuciu jest cały pakiet informacji. I to w zupełności wystarcza. Odczucie traumy, odczucie czegoś przyjemnego jest tak w szerokim spektrum w hipnozie, ponieważ jesteśmy ukierunkowani na jeden bodziec naraz. Tak? Jest to, jest to łatwe. Jeżeli ktoś widzi, to wszelkie obrazy możemy modyfikować. Tak? Jeżeli ktoś ma otwarte trzecie oko, szyszynkę oczyszczoną, system wierzeń pozwala na to, aby dostrzec, porozmawiać z własnym aniołem, z własną duszą, to jak najbardziej to jest w pełni możliwe. Natomiast jeżeli system wierzeń komuś nie pozwala na to, żeby się skontaktować z własną duszą, no to i nie zobaczy. Hipnoza nie jest, nie jest narzędziem do potwierdzania różnych teorii. Tam można zobaczyć prawdę, tylko taką, na jaką jest się gotowym. Nawet jeżeli chodzi o traumy, tak? Nie zobaczymy czegoś, co będzie dla nas za trudne.
Przygotowania punktów. Przed taką sesją ja polecam napisać dziesięć piętnaście punktów dotyczących tego, nad czym chcemy pracować. U mnie w standardzie jest sprawdzanie podczepów energetycznych i e, jeżeli chodzi o ludzi, również o istoty niefizyczne. Tak, jesteśmy w stanie sprawdzić, kto, e, z jakiego powodu jest podczepiony, wtedy to rozłączyć, oddać energię. Tak? Mm, o co możemy zapytać w takiej sesji również? Możemy zapytać o to, co jest dla nas najważniejsze na ten moment, czyli na przykład zdrowie, praca, decyzja odnośnie związku, czy warto być z tym partnerem, czy trzeba się rozglądać, czy y, y, połączenie między partnerami, które z punktu widzenia logiki jest, jest do zakończenia, natomiast emocjonalnie jest to trudne. I wtedy właśnie e, sprawdzamy, czy są jakieś połączenia, tak? E, relacje, przyszłość. Można sprawdzić przyszłość, można dowiedzieć się na temat, czy podjęcie kolejnego kroku w naszym życiu w jakimś kierunku jest dla nas korzystne. Nie dowiemy się wszystkiego sto procent, natomiast dostaniemy tyle informacji, aby się upewnić, utwierdzić w tym, co jest dla nas lepsze, potencjał na tą, w tym kierunku działań, tak? Osoby zmarłe. Możemy się skontaktować z osobami zmarłymi. Czasami ktoś tak nagle umiera, że nie mamy jak się pożegnać i w hipnozie właśnie mamy możliwość spotkania się, czy z osobą bliską zmarłą, czy na przykład kiedy nastąpiło e, usunięcie dziecka, poronienie w jakikolwiek sposób, możemy skontaktować się z dzieckiem, dusza tego dziecka, to co ma do powiedzenia jest bardzo uwalniające, tak? Świadomość dziecka, które na przykład, taki przykład, zostało usunięte, jak kontaktujemy się w hipnozie z takim dzieckiem, to dziecko dziękuje mamie za takie doświadczenie, ponieważ potrzebowało tego w swoim rozwoju, tak? Często ludzie całe życie noszą takie traumy po usunięciu dziecka i w hipnozie to trwa piętnaście minut. Jest rozmowa, wyjaśnienie, uwolnienie, łzy szczęścia, radości, a nie trauma i smutek, tak? To trwa naprawdę bardzo, bardzo szybko. E, rodzina. Możemy sprawdzić rodzeństwo e, rodziców, tak? Możemy sprawdzić dalszą rodzinę, każdą. Ród dusz, czyli rodzina dusz, która się wspólnie inkarnuje i zmienia swoje mm, role w tej rodzinie. Raz jesteśmy kuzynem czyimś, raz jesteśmy bratem, siostrą, wymieniamy się na wszystkie różne sposoby dla doświadczenia duszy. E, eksploracja wszechświata. Również w takiej hipnozie możemy sobie sprawdzić, jak wygląda Ziemia, naprawdę, jak wygląda piąty wymiar, szósty wymiar, jak wyglądają przestrzenie anielskie. Jesteśmy w stanie poeksplorować cały wszechświat, jeżeli ktoś jest na to otwarty, tak? Jeżeli ktoś sobie tylko pozwoli na to, że chcę zobaczyć prawdę, no to tą prawdę można w hipnozie uzyskać, zobaczyć. Zapraszam na sesje indywidualne, jak i ze wsparciem osoby, mm, w, którą wprowadzę w trans, którą współpracuję na zasadzie telepatii, na zasadzie medium.
Tak? Więc praca i osobista, i zdalna. Taką sesję można zobaczyć na żywo, bądź taką sesję mogę nagrać. W razie pytań bardzo proszę dzwonić, pisać. Tulę z miłością. Pozdrawiam.